Dobra, wchodzę. Da. <laughs> Prywatny serwer. Czy już działa? Dobra, to trzeba stworzyć prywatny serwer. Chcę tylko jedną zobaczyć, co się nie zmieniło. O. Czemu obserwator tu jest? Ja myślałem na serio, że on nie jest powiązany z tą sprawą, ale widać, że jest. Chyba. No zobaczmy, czy hejter Elcia się przemienił. I co się stało? To był najpierw pomnik. Najpierw był pomnik hejtera. Że hejter i obserwator to są te same osoby, ale teraz idziemy na prywatny serwer. W ogóle było chyba że jesteś taki odważny. A, masz ładne kolorki. Chyba za free jest stworzenie serwera na tej grze. Otwórz serwer prywatny. Serwera. Serwer. No, no, przynajmniej tak. Ten nie zamęczy na siebie. Nie wiem, gdzie jest inaczej znaleźć. Głowa. Hop, bierzemy tę głowę. Musicie sobie stworzyć prywatny serwer na tej grze, jest za darmo, ale By mi przywalił tej hejterce. W ogóle hejterce nie mam żadnej nazwy teraz. Ci mają. A, dobra, wiem, co to jest, ale dobra. Co hejterka chce z nim zrobić? Tak ma komputer. Ukradli chyba mu telefon, no chyba, że nadal go ma. Dobra, tu gdzieś będzie noga i ten obserwator też tu będzie, też będzie się trzeba zresetować. Do widzenia, bo ja nie lubię takich miejsc szarych. Okej. Mhm. To ale nie zdziwiłem się, że coś dodała. Znaleźli czy coś. Hm? O, teraz możemy znaleźć lody. Dobra. Ja nie lubię tego sekretu.
Hello?
O Jezu. No znowu musimy się zresetować. Brakuje nam chyba tylko brzucha jednej ręki. Czekaj, tam była noga, tu jest głowa. Tam była ręka i noga. No, dwóch części ciała nam brakuje, tylko ja nie pamiętam, gdzie jest ostatnia. Więc ja. No
Przestań.
No sobie mi brakuje jednej ręki.
Seriously. Gdzie to jest? Boże. Jak tu jest wolno. Jeśli tego nie zrobisz, jak mi nie... Ja kocham Ercia. Kocham Ercia, jej serduszko. Tylko ten sekret zajmuje mi już... Widzę, że będę musiał... Siostra, mogę na chwilę telefon?
Nie.
Na chwilę.
Nie.
Jaka chamka. No ja robię sekret na grze i mam już prawie go skończonego.
A ja oglądam komiks i mi się mega podoba. A jak go wyłączysz, a nie, to będzie mnie przypała, nawet ci nie daje.
Włączysz lajka i możesz później się go znowu włączyć.
Nie, nie włączam się.
Podaj mi mamie telefon. Zrobimy hakowanie.
Jezu, ja wiem.
Ja się zaraz z tym sekretem. Dobra, musimy sobie oglądać odcinek Ercia. Bo Ercia szybciej jest, pewnie macie już tam sekret. Jest tak. Nie mówcie, że mi się dziś na sekund. Dobra. Jak ja nienawidzę tego telefonu. Też Ercia. Ej, jego muzyka nie jest najgorsza, tylko wam powiem. Nie wiem, czemu zaczęli niektórzy go hejtować za to. Dobra.
Spytaj innej mamy, babci lub renifera, wybitnego znawcy islandzkiego porostu.
Od ostatniego filmu o hejterce mam i zaczynamy od początku. Do rzeczy, o których bym nigdy września. Zobaczcie coś podejrzanego, ponieważ jest to noga. Jest to po prostu noga z mojego skina. Możecie sobie porównać teraz. To jest to to samo, co nie? Normalnie mój but, normalnie moje spodnie. I teraz tak, o co chodzi z tą nogą? My możemy na nią kliknąć. Słuchajcie, dowiedziałem się trochę od widzów, trochę od moich informatorów też, że musimy zebrać wszystkie części mojego ciała, które są rozsiane po prostu po całej mapie tej hejterki. To jest bardzo ciężki sekret, ale kiedy go zrobimy, to odkryjemy coś przerażającego. Jeszcze nie widziałem tego, co odkryjemy, ale dowiedziałem się, że wtedy jakby dowiemy się, że hejter pokazuje. Pierwszy klikamy na nią, mamy taki sekret. Przestraszyłem. Spawnujemy, co nie? Teraz idziemy kanapę. No nie, sobie zrobiliśmy. To jest coś przerażającego, bo ja zdaję sobie sprawę, że kiedy ten licznik będzie miał 0000, to ja w ogóle nie będę wiedział, czy ja jeszcze przeżyję, co nie? Tak naprawdę nie wiadomo, co się stanie, znaczy no, możemy się wszyscy domyślać, co się stanie, kiedy ten licznik sięgnie zera, ale no, tak naprawdę nie dostaliśmy żadnego potwierdzenia, na 100% nie wiemy, co się stanie. Ja po prostu mam mega ciarki, kiedy na to patrzę, bo ja wiem, że ten licznik tak jakby zmierza do mojego końca trochę. Mam nadzieję, że jakoś się uda to wszystko ogarnąć. Nie wiem, jestem trochę tym wszystkim przerażony. Idziemy, słuchajcie, na szczyt tej góry. Słuchajcie, właśnie zobaczyłem, że teraz na Instagramie ktoś do mnie napisał: Ercok, czy wszystko w porządku? Ja tam, słuchajcie, na Instagramie daję wam cały czas znać, że wszystko u mnie w porządku i tak dalej, bo wiem, że się bardzo martwicie, więc na Instagramie też na bieżąco wszystko wiecie, więc warto obserwować oczywiście. Dobra, i tutaj zobaczcie, jak to jest kozacko ukryte. Bardzo, bardzo mocne. Tutaj jest, słuchajcie, mój brzuch, więc klikamy na to. I na tym szczycie martwicie, więc na Instagramie też na bieżąco wszystko wiecie, więc warto obserwować oczywiście.
O, dobra.
Dobra, i tutaj zobaczcie, jak to jest kozacko ukryte. Bardzo, bardzo mocne. Tutaj jest, słuchajcie, mój brzuch, więc klikamy na to. I na tym szczycie góry, tutaj możecie sobie zobaczyć, to jest w tym miejscu. I
Ten domek jest tam, więc na tamtym szczycie to jest.
kolejna część ciała jest tam, właśnie gdzie są te nowe skały, te przemienione na tą datę, 17 września. Troszkę trzeba iść, no bo jak wiemy, tutaj w tej grze się tak wolno chodzi, nie wiadomo dlaczego.
No wolno, wolno.
No tak ta hejterka chyba zrobiła po prostu, więc troszkę to zajmuje, ale z tego co wiem, to bardzo warto, bo ten sekret jest mega mocny. A bo tak sobie wspomniałem o tym Instagramie, ale zapomniałem wam powiedzieć, że do Instagrama macie link w opisie, więc możecie sobie tam po prostu kliknąć i wejść i zobaczyć mojego Instagrama.
Mówisz, że mega mocno, co jakbyś... Hejterka jest zła, ale to tak słyszę, jakbyś ją chwalił.
Bardzo warto, żeby być właśnie na bieżąco. Dobra, idziemy tam do tych skał. Okej, jesteśmy i tutaj mamy tą skałę po środku, ona się w ogóle nie zmieniła, ale tutaj możemy sobie wejść i tu mamy w środku rękę.
O!
To jest ostatnia część ciała, więc klikamy. I tutaj mamy tą skałę po środku, ona się w ogóle nie zmieniła, Ale tutaj możemy sobie wejść i tu mamy w środku rękę.
Mam tam iść.
To jest ostatnia część ciała, więc klikamy i widzicie, teleportnęło nas.
Nie skrócę tego filmu. Będziecie oglądać.
Mamy ten sekret i teraz tak.
Jak idę powoli do tego skał.
Oh my god. Oh my god. Co to jest? Co to jest? Aż sobie muszę wstać, słuchajcie. Aż sobie muszę wstać, bo nie usiedzę po prostu.
Słyszycie Ercia?
Dobra, teraz stoję dosłownie. Co to jest? Jak słuchajcie, jak ja dawno nie widziałem tego gościa.
Gdzie jest Ercia, ten sekret jest szybciej.
Obserwator podłoga 01. Nie sądziłem, do ostatniej chwili nie sądziłem, że on mógłby mi to zrobić, bo byłem pewien, że słuchajcie, nauczył się po tej całej sytuacji, że po prostu nie warto zadzierać i że nie warto robić krzywdy nikomu, ale chyba jednak nie, słuchajcie.
<laughs> Wziąłem nawet to.
Ten obserwator jest tutaj. Jest on na tej grze. O mój Boże. Co to w ogóle jest? Hejter Ercia, hejterka Ercia i obserwator. Wszyscy sobie stoją. Dosłownie na mnie patrzą. Mam ciarki, widzowie. Przysięgam wam teraz ciarki. To są wszystkie osoby, które mnie po prostu chciały zniszczyć i chcą zniszczyć. I prawdopodobnie, ja w ogóle nie wiem, czy ten obserwator, chyba że ten obserwator nie ma z tym nic wspólnego, a ta hejterka na przykład z tego w to wciągnąć, bo wiecie, obserwator od dawna jest nieaktywny na Robloxie, może on w ogóle nic o tym nie wie. Zresztą zaraz zobaczymy. Dobra, mamy jakieś napisy. Wszyscy się różnimy. Okej, różnimy się wyglądem. Okej, no tak, to prawda. Różnimy się charakterem. Oni to mówią wszystko do mnie, ale jedno nas łączy. Ja cię nie mogę.
Dobra. I reszty już. Zobaczycie. To jest na środku, prawda? Jest. Ręka. I co? Hm? Widziałem czegoś? Czego ja nie mam? Nie widziałem tej nogi czy coś? A może ja na serio jej nie wziąłem? Ja chyba tylko tej nogi nie wziąłem. Jak mi się nie uda sekretu, to... Puszczę sekret Ercia. Co? To krzaczek jakiś robloxowy? Dobra. To jakieś rzeczy, których zapomniałem. Sobie, bo to stare. Roblox.
To są wszystkie rzeczy.
Don't come in.
To jakieś drzwi. Mogła sobie coś zrobić, coś. A tego nawet nie przerobiła. Mogłaby to zrobić. Park hejterki. Ale nie. Ale w ogóle i tak kocham Ercia, więc mam tego. O, tam jest ta hejterka. To coś czarne. Obserw. To jest chyba to samo co hejter, ale dobra. No, co mam dopiero. To źle wygląda. Bardzo, bardzo źle. Sio, ja cię nie lubię. Ciebie trochę. Ciebie najbardziej nie lubię. Ty mnie najbardziej hejtujesz. I tyle życia. To jest to mocno obserwator pewnie i tak, i tak. A jak stąd wziąłem, to nie wiem. Nie będę robił tego labiryntu. Nie będę robił tego labiryntu. A, przez chwilę chyba była trochę szybsza, aż mnie spadło. Teraz będę cicho, żeby to...
No. Tak, trzeba pokazać.
Nie, ja wziąłem. Czekaj, mogłem nie wziąć jeszcze.
To jest taki słodki.
Może na serio nie wziąłem tego torsa. Nie, jak ja nie wziąłem torsa, to ja się wkurzę. Dobra, idziemy tam jeszcze 20 już raz. Najwyżej wypuszczą bardzo. Nie wiem, czy za to jest jakiś achievement, ale lubię sobie robić sekreciki w grach. Sekreciki w grach. Ciekawe, czy w Brownie jest jakiś sekret.
No i tak,
To sobie go zrobię.
Nie думаю, oczy.
Rzecz. Albo zacznę robić gorsze rzeczy. Babo.
Białe.
Wiem, gdzie mieszkasz. No każdy to wie.
A, dobra. Dobra. Nie od razu na to. Czy to ta górka? Tak. No bo jeśli tego nie zrobisz, to... No dobra, lecimy na... No ale nie widzę tam teraz.
No, to nie ma nic znaczenia, bo to. Chciał być hit.
Ja musiałem to wziąć w kolejności, to się kurzy.
Nie lubię taki.
I co? Nie ma. Chyba. O, jest. Hej, te... Obserwator hejter. Ale nie można ich wywalić. Wszyscy się różnimy. Różnimy się wyglądem. Chyba dupą. Różnimy się charakterem. Ale jedno nas łączy. Wszyscy chcemy się pozbyć Ercia. Ercio, nie uciekniesz, szukamy cię. Mówić to 20 raz. Tutaj latarenka nie działa. Latarenka. Nie wiem, czy zrobić edit. Przydałoby się zrobić edit. Dobra. Najwyżej. Ja sobie zrobię fotkę. Lub... A, nie mogę. Dobra, wiemy, że nienawidzimy hejterka i hejtera. Hejter i hejterki. Obserwator nie wiem, czy jest w to wciągnięty, więc... Okej.